When it's just you, well, times can be tough. When there's no one there to catch.
Witam kochani serdecznie. W dzisiejszym odcinku, tak jak obiecałam, pokażę, jak zrobiłam te zawieszki, te laleczki z, takim mikołajowo, z, ta, z takimi mikołajowymi czapkami na pomponie, czyli na wełnie. I słuchajcie, pytaliście się mi, czy możecie wysyłać do mnie maile, bo nie, nie możecie znaleźć mojego messengera. Oczywiście, nie ma problemu, ja Wam tutaj jeszcze podam maila, tutaj gdzieś będzie na dole, za chwilkę się pojawi. Można pisać na, na mój mail. Oczywiście te, te laleczki też będą do sprzedania, też są do sprzedania właściwie, bo też ich zrobiłam kilka. Tamtych, słuchajcie, dzisiaj poszły paczki, InPostem wysyłam na przelew, jeżeli ktoś będzie chciał. Jeżeli jest większa ilość tych lalek, no ta przesyłka kosztuje siedemnaście złotych. Jeżeli jest no dwie, trzy, to mogę je tak spakować, że, że ta przesyłka kosztuje piętnaście, więc zależy od ilości lalek. No zresztą sami wiecie, ile przesyłki teraz kosztują. Więc tak, wysyłam InPostem i, i jeżeli chcecie napisać, chcecie kupić, no to trzeba podać adres, telefon i mail. Słuchajcie, bo tak, tak, takie są wymagania i, i to muszę, to muszę wpisać. Jeżeli chodzi o tamte lalki z ostatniego odcinka, no zostały mi tylko cztery, więc <laughs> ja jestem bardzo no, zadowolona, bardzo się cieszę. Dziękuję Wam bardzo, to znaczy, że się Wam podobały. I dosłownie zostały mi cztery lalki, ale to nie jest problem, bo ja je mogę jeszcze zrobić. Ja jeszcze mogę je dorobić, jeżeli będziecie chętni, to, to, to tych laleczek jeszcze mogę zrobić więcej. No cóż, teraz zapraszam Was do oglądania, jak zrobiłam następny mój autorski projekt. Zapraszam, kochani. I teraz co mi jest potrzebne, żeby zrobić taką lalę? Już Wam mówię. Wiadomo, nożyczki, igła z nitką, klej na gorąco, podstawa. Słuchajcie, pompon robię z takiej wełny, mniej więcej, no tyle tej wełny, żeby powstał takiej wielkości pomponik. To jest tak mniej więcej właśnie tyle. Trzeba zrobić takie dwa kółeczka.
O, o, zaraz Wam zmierzę, jakie jest, jakie jest duże to kółeczko. Mniej więcej jedenaście centymetrów. Taki okrąg. I w środku jest trzy i pół. trzy i pół. Yy, mówię mniej więcej, dlatego że te pompony, one i tak, czy, czy jest pół centymetra w tą, czy w tą, to, to nie ma żadnej różnicy. I tutaj sobie wycięłam taki otwór, bo jest po prostu bardzo łatwo wtedy wełnę nawinąć i no jest wygodniej po prostu. Co, co jeszcze będę potrzebować? No kuleczki na pewno, no to kuleczki na, na tutaj przyklejam na czapeczki. O tych główkach już mówiłam w ostatnim odcinku, one są bardzo fajne. Na Allegro są po złoty pięćdziesiąt, ja kupiłam promocyjnie po złotówce. One mają gotowe oczka, noski, buźki. Bardzo fajne są te kuleczki. Kawałeczek wstążki. Ja Wam powiem, ile tej wstążki tutaj mam. To jest taka ozdobna wstążka. Ja tutaj mam czterdzieści jeden centymetrów akurat. Yy, taka yy, lniana wstążeczka. I co? I jeszcze włosy. Włosy zrobiłam yy, w, na, w ten sposób, czyli upletłam warkocz, z dwóch stron zawiązałam yy, czerwoną wełną, żeby pasowało wszystko do siebie. Czyli na przykład do czapeczki, do wstążeczki. Bardzo ładnie to wygląda. Są święta, więc ten kolor czerwony jest taki yy, faktycznie yy, żywy na tle zielonej choinki na przykład. Bardzo ładnie wygląda, czy nawet w stroiku. Kawałek flauszu. Z flauszu robię czapeczkę. Podstawa tej czapeczki, ja sobie tutaj taką formę zrobiłam i mie-, podstawa tej czapeczki mierzy, zaraz wam powiem ile ma, osiem centymetrów. osiem centymetrów ma tutaj szerokości, taka dosyć jest wysoka ta czapeczka, bo, bo wkładam tam jeszcze troszkę waty do tej czapeczki i daję, yy, nie wiem czy widać, widać, yy, kawałek drucika, dlatego żeby potem tą czapeczkę po prostu przygiąć i żeby ona się trzyma w jakiś tam, yy, nie, nie stała tak prosto, tylko, tylko właśnie przyginam czapeczkę w, w odpowiedni sposób, tak jak mi się o, podoba. I wtedy fajnie wygląda. Oczywiście tą czapeczkę skleiłam tutaj klejem na gorąco. Może zacznę od czapki, skończę ją. Dodaję sobie wełnę, żeby ona mi się tak ładnie po prostu yy, ułożyła, nie była taka splaszczona. I wkładam ten drucik, właśnie ten drucik po to, żeby potem uformować czapeczkę w taki sposób, jak chcę. O, jest drucik, przyginam i ona się mi tak właśnie trzyma. Dobra. Czyli czapeczkę już zrobiłam, widzieliście w jaki sposób. Yy, włosy, no to też już Was nie trzeba uczyć <laughs> pleść warkocza, bo pewnie yy, umiecie. Teraz zabieram się za zrobienie pompona. No wiadomo, pompon, no to każdy chyba też umie zrobić pompona. Normalnie nawijamy na dwie, na dwie części wełnę, równomiernie mniej więcej. Zobaczcie, yy, zrobiłam taki otwór, bo bardzo łatwo się wtedy tą wełnę szybciutko nawija. Nawinęłam już cały, cały, cały motek na wełnę, na, jak widzicie już na, na kartonik. Przygotowałam sobie tutaj taką podwójną wełnę, bo po to są właśnie, zresztą chyba kto, kto, umie, kto robił pompony, to wie, prawda, że tutaj teraz wkładam nożyczki między dwa kartoniki i przecinam wełnę. Tutaj musicie sobie przytrzymać, żeby Wam się nie, roz, yy, nie rozeszła nigdzie wełna. Tutaj właśnie przecinam. Ja mm, bardzo lubię pompony wszędzie. I przy czapkach, czy, czy w, gdzieś tam na ozdoby przy jakiejś torebce też mam. Lubię. I teraz postanowiłam zrobić właśnie lalki na pomponie. Dobra, przecięłam, słuchajcie. I teraz między kartoniki wkładam właśnie wełnę. Tak. Tutaj. Widzicie? A ja mówię do tych, którzy jeszcze pomponów nie robili. I związuję, związuję, wyciągam kartonik i pomponik gotowy. Praktycznie już gotowy, ale trzeba jeszcze, wiadomo, go ładnie przyciąć, tam gdzie odstają jakieś pojedyncze niteczki, żeby go ładnie uformować. Zawiązuję dwa razy, żeby się nie rozeszło tu mi nic. Okay. Tak ściskam i o.
Tak, w ten sposób. I dość nam nawet ładnie wyszedł, powiem Wam. Ale gdyby gdzieś tam coś odstawało, to po to są właśnie nożyczki, żeby to ładnie wyrównać. Dobra, pomponik jest gotowy, słuchajcie. <laughs> Zobaczcie, jaki fajny. I wielkość jest też odpowiednia, więc dlatego Wam podałam wcześniej rozmiar tego kartonika mniej więcej, ile wełny też wchodzi na takiego. No sporo w sumie, sporo wchodzi na, na zrobienie takiego pomponu, więc no, tak żebyście wiedzieli. Dobra, pomponik jest gotowy. Teraz robimy wstążeczkę, czyli rozkładam wstążeczkę. Będzie mi potrzebna igła z nitką. Ja sobie tu troszeczkę, może więcej, na... wezmę tej nitki, nawlekę na igłę. Nie wiem, czy się mi uda bez okularów, słuchajcie. Będzie ciężko chyba. No, będzie ciężko, dobra. Zakładam swoje okulary. Teraz pójdzie lepiej. Słuchajcie, w pewnym wieku już oczy siadają. Tak właśnie mówił lekarz, że już po trzydziestce to już pomalutku trzeba się rozglądać za okulistą. Dobra, nieważne. Biorę teraz tą yy, kokardkę, tą wstążkę i tutaj od góry fastryguję. Można to zrobić maszynowo, słuchajcie, jest szybciej. No ja nie mam maszyny. Znaczy mam maszynę, ale no to akurat do tego nie będę Wam tutaj, bo jak ktoś nie ma maszyny, no to przecież może to zrobić yy, ręcznie, spokojnie. Czyli fastryguję, ściągam wszystko i robi mi się właśnie taka kokardka. O, widzicie? Robi się taka właśnie kokardka. Tym to zszywam na koniec.
Taka falbaneczka się robi dookoła. Dobra, ja tutaj mam już ją gotową, więc Wam pokażę, bo no szkoda czasu faktycznie, żeby nie przedłużać. Biorę tego pompona, biorę tą falbankę, już mam tutaj przygotowane już główkę, mam przygotowaną włosy, czapeczkę, więc mogę to składać. Nagrzeję sobie teraz klej. Klej się nagrzał, więc biorę pomponika i klejem na gorąco. Na środek daję klej na gorąco i przyklejam y, tą gotową, o, tą gotową y, kokardę, tą wstążkę, nie kokardę, wstążkę. <laughs> I teraz na środek główkę. Ja sobie wymyśliłam, że ta moja lala będzie miała warkocze, więc przygotowałam wcześniej, jak już Wam pokazywałam. I warkocze też przyklejam klejem. Tak, żeby było równiutko. Ok. I tak to wygląda. Na główkę jeszcze przykleję tą czapeczkę. Tak.
Na koniec czapeczki przykleję tego pomponika. Też klejem oczywiście. To jest styropianowy, le-, leciutki pompon, znaczy taka kuleczka leciutka, więc ona się bardzo fajnie trzyma. I co? I, i laleczka prawie gotowa, jeszcze tylko zrobię zawieszkę. Zawieszkę robię z takiego lnianego yy, sznurka. Kolorystycznie bardzo fajnie pasuje do tej lalki. Mniej więcej, mniej więcej coś takiego. I też przyklejam sznurek yy, klejem na gorąco, tutaj z tyłu właśnie, tak w tym miejscu. Tak przycisnę, żeby się dobrze trzymało. I teraz słuchajcie, lala jest gotowa. Jak już mówiłam, możecie sobie u mnie kupić, możecie sobie zrobić, dlatego też pokazuję, jak robiłam, jakie materiały użyłam do zrobienia takiej lali, więc kto chce, może sobie zrobić sam. Jeżeli ktoś chce kupić u mnie, piętnaście złotych plus wysyłka. Więc jeżeli macie ochotę na taką lalę, to one są dostępne jeszcze albo na, na ten wzór z o, ostatniego filmu, no to też są jeszcze dostępne. Czyli zapraszam Was do zakupu albo do zrobienia samemu.
Kochani, ja się z Wami żegnam. Dziękuję za wszystkie miłe komentarze, za wszystkie łapki w górę. Pozdrawiam Was serdecznie i zapraszam do następnych moich filmików. Pa!
When it's just you, well, times can be tough. When there's no one there to catch.